Ej, yo, siemano, z tej strony Zuzia. Zuzia. <laughs> No i dzisiaj witam was w moim domku. Mam taką fajną tarczę. No, ale to było poza odcinkiem, zrobiliśmy rajda, bo koło naszej wioski się plątały takie... No i powiem, że było sypnięcie w lawie, więc nie mam mojego żelaznego miecza, ale za to mam to. No i trochę rzeczy mi ubyło. Więc teraz idziemy do domu Aleksa. No i mu powiedzieć coś. Tak, tylko trochę... Przecież ja miałam tam zejście, po co się męczę w ogóle? Dobra, dobra, wchodzimy. Jak widzicie, to coś i to, więc... Dobra, to wchodzimy do Aleka. Alek, Alek, Alek!
O co? Co?
Ogłaszam!
Siema.
Widzowie, wam też. Ogłaszam! Alek, przywitaj się.
No. No siema.
Ogłaszam wielki turniej.
Siema! A. <laughs>
Turniej bitki na łapki.
Lol.
Kto wygra, otrzymuje prezydenturę.
No. No nie, ja też muszę nagrać filmik zaraz.
Czekaj, cięcie robię wideo.
Nie musisz. Więc
Dobra, widzowie, idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra. No to chodź.
Pokażę ci, gdzie jest ring.
Czekaj, bo ja nie mam jedzenia. Masz jakieś?
No mam, trzymaj ziemniaki.
No nie, mam mało chociaż. Widzowie, o dobra.
Chodź.
Więc mamy siodło, bo zrobiliśmy rajda już niedawno.
No tak.
U Zuza też będzie nagrywała ten ring i chyba nagrywa.
No tak.
To klikamy.
Klikamy w łóżeczko oczywiście.
Łóżko. No i to ja pokażę.
To jest moja skrzynka, moja.
No, dobra.
Okej, widzowie, odkładamy wszystko związane.
Odkładamy wszystko.
No, głównie wszystko. Idziemy. Otworzyłeś?
No. No dobra, idziemy na rogi.
Idziemy tam.
Dobra, no to 3.
O prezydenturę.
3.
Czekaj, stop. O prezydenturę.
Okej, 3. Ale ja i tak jestem już burmistrzem.
Ale może to się zmienić, wiesz?
A co jeśli ja cię pokonam, to dajesz
Czekaj, bo noc się robi.
mi dwa ziemniaki.
Noc się robi.
Okej.
Spać.
Ale dajesz mi dwa ziemniaki, jeśli wygram, okej?
Okej. I zatrzymujesz prezydenturę.
Tak.
Ale nie ma opcji, że ja z tobą wygram.
To. No wiem, <laughs> dlatego to chcę. 3, 2, 1, ready go! O Jezus, ale zacięta walka.
Ej, z ringu prawie wyszłaś.
To wtedy bym odpadła, ale nie wyszłam. Ile miałeś?
3 serduszka.
Okej. Jest 1-0, kurde, nie mamy tabliczki.
Nie martw się. Bo u mnie będzie na ekranie napisane 1-0.
Ono to u mnie też.
No, to zapamiętam to ekranie w odcinku. Poczekaj, to jeszcze ja muszę serduszka napełnić.
Okej. Dobra, odłóż sobie jedzonko.
Czekaj, bo jeszcze nie napełniłem.
No już. Odłóż chleba.
Czekaj, dobra.
Odkładasz chleba z ringu.
Zjadłem cały.
Aha. 3.
Czekaj, jestem głodny.
3.
2, 1. Ready go. Co ty?
Pełne skupienie, widzowie. Ile miałeś?
Półtorej.
No serio?
Czyli 1,5.
Okej, jest 2-0.
I dobra, daj mi jedzenie.
Nie, nie mogę ci dawać.
No to nie mam jedzenia. No to dam chwilę.
A teraz wiem, dlaczego nie głoduję, bo przegrywam. Zapomniałam se.
Czekaj, idę do siebie do domku po jedzenie.
Nie!
Ale nie mam jedzenia.
Dobra, to dostaniesz, ale odejmę ci jednego ziemniaka. Chodź.
Czemu?
Dlatego, bo tak, bo już dostałeś pół nagrody.
No ale to mówię ci, że mogę iść do siebie do domku.
Do ciebie?
Do siebie do domku po jedzenie.
Do mnie?
Do siebie.
Okej, to dawaj ziemniaka.
Zabrał je. No daj mi drugiego ziemniaka już.
Okej. Ej, ale nie wiadomo, czy wygrasz. Jak wygram, to oddajesz mi te dwa ziemniaki.
Okej.
Nie może być z mojej farmy.
No, szczęście mam swoje ziemniary. Dobra, 3, 4, nie, 3, 2. Czekaj, jestem głodny. Jestem głodny.
Kurde, bym sobie Optifine kliknęła.
Czekaj, jestem głodny.
Nie no, w tle słuchać muzykę.
Jestem głodny.
Ej, Alek!
Idę po jedzenie.
Bo ten będzie, prawa autorskie będą.
Co? O, u mnie nie słychać. Bo ja specjalnie w tle tylko.
Cicho.
No, u mnie na maksa to słychać.
U mnie w ogóle.
Najwyżej ściszę cały dźwięk i będę mówił.
Czekaj, zobaczę coś. Mam tutaj 5 węgla, to sobie tego. To mogę sobie przypalić. Tu mam co? Tu mam nic. I tu. Kurde. Widzowie, czekajcie, bo właśnie zbieram sobie żarcie. O nie, jestem coraz bardziej głodny.
No już, chodź.
No czekaj, bo nie mam jedzenia. Dobra, już czekaj. Dobra, sobie tutaj to i sobie robię chlebek.
Nudzę się, widzowie, co mamy niby robić?
No to już, czekaj. Idę, idę. Jestem gotowy.
No dawaj, chodź.
A, przepraszam, zapomniałem zrobić cięcie. <laughs>
No i trudno, już chodź.
Ta nudna scena, postaram się coś zrobić, dobra. 3, 4, nie, 3, 2, 1, go. Co jest grane? Dałeś mi pierwszą część, teraz masz pierwszą czwartą.
Ile?
5.
5?
No.
Dobra, dawaj dalej.
Wiesz, jak moglibyśmy robić, by nie tracić jedzenia? Że ty mnie potem zabijasz. Dobra, zabij mnie. Nie czekaj. Ojejuś.
Co?
Zginąłem dlatego, bo ten Bartek... Gdzie?
Miałam cię zabić.
Baran. Zginąłem. Wiesz, czemu miałem taki mały level teraz? Dlatego Bartek mnie zabił paręnaście razy, a miałem prawie 30 level.
A wiesz, czemu cię zabił?
No, czemu?
Bo robiliśmy to samo.
Ale jest głupi, dobra. 3, 2, 1, go!
Czekaj. O już.
No nie, dałeś mi pierwszy hit. Jeszcze trzeba parę hitów przewalił już.
O Jezu. Ale się pocę.
Ile?
4,5. Zabij mnie.
To moje.
No wiem. Dobra, zabij mnie. No, jeszcze raz.
3, 2, 1.
3, 2, 1, go. Czekaj. Jeśli jesteś w regu, to masz największy problem. Kurde. Kurde.
Ile?
4,5. Zabij mnie.
3, 2, a no tak.
Zabij mnie!
Skąd masz seta?
Nie mam. Tak.
3, 2, 1.
3, 2, 1, go.
Ile?
3.
3? Tak mało?
Znaczy, bo teraz w ogóle nie jest... Tak? Koniec już?
Nie.
No to ile jeszcze razy? No to ostatnia?
Tak pewnie do 20 gramy, żeby był taki pełny odcinek.
Co?
A to o prezydenturę, to co ty myślisz?
Typie, mój odcinek trwa już 8 minut aż. Dobra, 3.
Czekaj, sekundę, mój 9.
3, 2, 1, go. Wypadłaś z ringu.
Ale to ty mnie zepchnąłeś.
Trudno.
Kurde, masz punkta.
3.
Czekaj, ty jesteś.
Ja też potrzebuję, ale nie to. Albo czekaj, nie wiem.
3, 2, 1.
2, 1, go. Dobra, widzowie, muszę się skupić, żeby ją pokonać.
Nie wytrzymam, wypychasz mnie z ringu.
Wygrana. No dobra, no to teraz to jest ostatni raz. Okej?
Okej.
3. Teraz gram wszystko. 3, 4.
Wziąłem wszystko. A ile masz serc? Ja mam 7.
Ile?
3,5, dobra, wygrana.
No nie fair, daj mi fory.
No nie, już koniec, dobra. Biorę swoje.
Ostatnia runda.
Nie. Bo tego. No, biorę wszystkie itemki.
Ostatnia.
Nie.
To teraz będzie inna konkurencja.
Nie, bo mi już jest koniec.
Cięcie. Tak? Widzowie, ale konkurencja się nie skończyła. Jutro dokończamy. I będzie następna... Czekaj, cicho! Będzie następna przeszkoda. A mianowicie, nie powiem, ale dowiecie się w następnym odcinku.